Talk to me nice, talk to me honestly. Look in my eyes, don't let it fall on me. Say you're a good guy, make me believe it. Don't wanna hear it, I wanna see it. See how rewind, when we rewind, it feels so nice. We time, you I know how to make me feel right. I can't help.
Hej, witajcie ponownie na moim kanale, z tej strony Magda. Zapraszam Was dzisiaj na makijaż sylwestrowy w moich ulubionych kolorach, czyli bordo i złoto. I wykonam ten makijaż jednymi z moich ulubionych kosmetyków w 2020 roku. Na początek wklepię sobie bazę, czyli korektor Too Faced w kolorze Almond. Bardzo lubię ten korektor, do mojej suchej skóry na powiece sprawdza się idealnie, nic się nie zwija w ciągu dnia. Następnie sięgam po puder z Glam Shopu, z kalendarza adwentowego i pudruję sobie okolice pod łukiem brwiowym i będę dzisiaj pracować na palecie Jaclyn Hill Volume 2 od Morphe. Jest to jedna z moich ulubionych palet w kuferku. Mamy tu przepiękną kolorystykę w różach, bordach, brązach. I sięgam sobie najpierw po cień transferowy Perfectionist i nakładam go okrężnymi ruchami w zewnętrznym kąciku, a także będę przeciągać go do wewnątrz oka. To będzie taka moja baza, cień przejściowy do ciemniejszych cieni. I następnie sięgam po cień Next, to jest przepiękny burgundowy kolor, który wklepuję sobie w zewnętrznym kąciku, a następnie będę go przeciągać do wewnątrz, będę go nieco blendować na granicach. W tej palecie są bardzo ładne borda i za to lubię tę paletę. Przed nagraniem tego filmu zrobiłam sobie tak naprawdę taki przegląd moich palet, które mają bordowe kolory i stwierdziłam, że ta paleta będzie idealna do wykonania tego makijażu. Wklepuję sobie cały raz ten cień Next i buduję sobie intensywność do momentu, aż będę zadowolona z tego. Następnie wracam do puchatego pędzla, również Morphe, i blenduję sobie zewnętrzne granice tego cienia. Sięgam teraz po cień Crazy, to jest ciemniejszy odcień burgundu i przyciemniam sobie jeszcze nieco zewnętrzny kącik, wklepuję go, a następnie nieco blenduję na granicach. Bardzo lubię cienie Morphe, ponieważ one się łatwo rozcierają. Lubię je za to, że jest ich bardzo dużo i przede wszystkim są tanie. Te palety nie są drogie, bo ta paleta kosztuje około 200 zł, a macie tutaj naprawdę sporo cieni. Mieszam sobie teraz ten cień Crazy z czernią I wklepuję sobie w zewnętrznym kąciku, tak żeby jeszcze przyciemnić ten makijaż. Jedyny minus tej palety to są błyski, które są dosyć suche. Ja nie lubię błysków od Morphe, więc bardzo często korzystam z matów, a błyski po prostu zostawiam. I ten czarny kolor też lubi się wytracać, więc nie można go za dużo blendować. Tutaj w tym makijażu też on troszeczkę mi się wytracił i będzie tam mała plama, ale dokładam go sobie i on się ładnie przykleja, także wszystko udało mi się uratować. Wracam do puchatego pędzla i blenduję jeszcze wszystko razem ze sobą, żeby zrobić ładne przejście. I sięgam teraz po czarną kredkę z MAC-a, nakładam ją na dolną linię wodną, a także nieco poniżej. I będę sobie ją blendować mieszanką tych cieni, które nakładałam przed chwilką na górną powiekę, czyli cienia Crazy i tej czerni z tej palety. I blenduję sobie tę kredkę do momentu, kiedy będę pewna, że nie ma już żadnego ciężkiego przejścia, a następnie sięgam ponownie po korektor Too Faced i wklepuję go w górną powiekę ruchomą, mniej więcej tak do długości 3/4. Nie chcę tutaj robić jakiegoś super odcięcia cut crease, więc nakładam po prostu ten korektor, żeby rozjaśnić to miejsce. Następnie sięgam po ten piękny złoty kolor Talia i Empowered bordowy i wklepuję najpierw ten bordowy na przejściu między matami a tym korektorem. Następnie sięgam właśnie po to złoto. To złoto jest najpiękniejszym błyskiem z tej palety i naprawdę bardzo ładnie się prezentuje. Zresztą te złote kolory w paletach Morphe są naprawdę fajne. Mam jeszcze inne paletki i we wszystkich są naprawdę fajne kolorki. Teraz sięgam po Clare Blanc, to jest Magic Dust w takim złotym kolorze. On jest bardzo podobny do Iskierki z Femme Fatale, więc spokojnie możecie się zaopatrzyć w tamten, są prawie identyczne. I wklepuję go sobie właśnie w ten wcześniej nałożony złoty kolor, a następnie wewnętrzny kącik rozjaśniam jeszcze sobie tym jasnym, beżowym kolorem o nazwie Certify. Tuszuję rzęsy tuszem z Sephory. Ten tusz akurat nie jest moim ulubionym tuszem, ale muszę go po prostu zużyć, bo przyznam się szczerze, namówiła mnie na niego pani w Sephorze przy kasie, kosztowało kilkanaście złotych, ale moim zdaniem nie jest warty nawet tej ceny, ponieważ strasznie się ciapie i rozmazuje. Jeśli chodzi o twarz, wykończę sobie ją moim ulubionym rozświetlaczem w płynie, zdecydowanie w tym roku. Jest to rozświetlacz Becca Ignite. Nakładam go sobie w miejscach, które chcę rozświetlić, ponieważ będę nakładać mocno matujący i wyrównujący kolory skórę podkład od Yves Saint Laurent, więc chcę maksymalnie rozświetlić miejsca tam, gdzie chcę, aby ta skóra pozostała rozświetlona. Najpierw nakładam go pędzlem, to był pędzel do podkładu z Zoevy, a następnie jeszcze wyrównuję sobie palcem, żeby wszystko ładnie rozetrzeć. I sięgam po podkład All Hours, nakładam sobie odrobinę pędzlem, to jest akurat kolor B20. Ja przyznam się szczerze, moim ulubionym kolorem tego podkładu jest BD20 z oliwkowymi tonami. Ten po prostu używam, bo nie mam już tamtego, który bardzo lubię.
Więc wzięłam się za ten troszeczkę jaśniejszy, ale później ocieplę sobie buzię, więc się tym nie przejmuję. Uwielbiam ten podkład, bo on jest trwały, ładnie wyrównuje kolory skóry i świetnie się sprawdza na klientkach, które mają cerę tłustą, mieszaną, bardzo ładnie trzyma mat. Oczywiście wiecie, wszystko zależy od skóry, to nie jest tak, że każdy podkład będzie dobry dla każdego, trzeba sobie przetestować, więc warto chodzić na przykład do Sephory i prosić po prostu o próbkę podkładu, żeby pani zrobiła Wam próbkę do słoiczka. Następnie sięgam po fajny korektor Art Deco w kolorze Soft Ivory i nakładam go sobie pod okolicy pod okiem, a następnie blenduję pędzlem, tak żeby nie przeciążyć tej okolicy. Ten korektor idealnie nadaje się do suchej skóry, do skóry dojrzałej, fajnie kryje, ale przy tym nawilża cerę, więc naprawdę warto sobie przetestować. Planuję zakupić w najbliższym czasie paletę z Art Deco, tej marki ogólnie jest mało na naszym YouTubie, więc mam nadzieję, że uda mi się ją przetestować. Następnie sięgam po mój ulubiony puder z Inglota, rozświetlający o numerze 43. Często używam go w swoich filmach. Nakładam go pod okolice pod okiem, a następnie mieszam trzy kolory, trzy pudry z palety Dim Light od Hourglass. Oprószam sobie całą twarz. Zdecydowałam się na puder rozświetlający, ponieważ nie chcę już matowić mojej skóry. Następnie sięgam po bronzer Chocolate z Too Faced. Klepuję go sobie pod kości policzkowe oraz na czoło, tak żeby ocieplić całą buzię, żeby ją przyciemnić. Ten kolor jest fajny, bo on właśnie daje takie ocieplenie skóry, jednak dla bladych osób może być za ciemny i ja zawsze na takich bledszych cerach używam po prostu bronzera Marca Jacobsa. Nie miałam jaśniejszego Too Faced, więc Wam nie doradzę. Często dostaję właśnie pytania o ten jaśniejszy, ale nie miałam tego koloru, więc nie wiem, jak zachowuje się na skórze. Być może kiedyś go kupię, to wtedy dam Wam znać. I ocieplam sobie również czoło, wchodzę z tym bronzerem między włosy. Zrobiłam sobie koka, więc chcę też sobie ocieplić okolice przy włosach. Następnie sięgam po róż Colourpop, on jest bardzo fajny, odświeża policzki. Następnie sięgam po rozświetlacz z Diora Backstage o numerze 01 i rozświetlam miejsca, które chcę jeszcze dodatkowo rozświetlić.
Don't let it fall on me. Say you're a good guy, make me believe it. Don't wanna hear it, I wanna see it. See how.
Następnie sięgam po złoto z palety i dokładam sobie jeszcze na dolną powiekę tuż przy wewnętrznym kąciku, tak żeby rozświetlić spojrzenie. I przejdziemy do makijażu ust. Usta wykończę sobie moją ulubioną konturówką Pierre René. Akurat tutaj mam numer 12 w przepięknym bordowym kolorze. Udało mi się ostatnio złowić na zniżce w Hebe. Bardzo rzadko jest dostępny ten kolor, więc tym bardziej się cieszę. I nakładam ją sobie na całe usta. Najpierw obrysowuję kontur, a następnie nieco będę je wypełniać, tak żeby przedłużyć trwałość pomadki, którą później nałożę.
Ten kolor jest bardzo fajny, bardzo ładny odcień burgundu. Także jeśli jesteście fankami i szukacie jakiegoś fajnego bordowego koloru, jeśli chodzi o kredki do ust, to polecam. I teraz sięgam po absolutnie ulubioną paletę pomadek w tym roku i biorę najciemniejszy odcień z dolnego rzędu i mieszam sobie ten kolor, tą pomadkę z kredką, którą nałożyłam wcześniej, dzięki czemu uzyskam taki efekt borda na ustach, na jakim mi po prostu zależy. I tak prezentuje się skończony makijaż. Dajcie koniecznie znać, czy Wam się podoba ten makijaż, czy lubicie bordo i złoto. Ja przyznam się szczerze, że kocham. Koniecznie zostawcie kciuki w górę, komentujcie, będzie mi bardzo miło i te filmy wtedy idą do góry, więc tym bardziej docieram do większej ilości osób, także jestem Wam za to wdzięczna. Dajcie koniecznie znać, czy macie ochotę na przykład na zielony look ze złotem. Chętnie dla Was taki wykonam. Myślę, że do Sylwestra pojawią się jeszcze na pewno dwa filmiki. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia. Pa, pa!